Paweł Jóźwiak po gali FEN 32, więc na sam początek, jak się podobało?
Dobry wieczór Państwu. No niech to kibice ocenią. Mnie osobiście podobało. Mam nadzieję, że kibicom i fanom również.
W takim razie, czy znów stało się regułą, że gala lepsza niż karta?
No słuchajcie, ja wszystkim mówiłem, że to nie jest słaba karta walk, że wiem, co robię, tak? Mamy nosa do zawodników, mamy nosa do walk, także myślę, że każdy, kto przeznaczył te 40 zł na zakup pay-per-view, nie nudził się dzisiaj i że jest usatysfakcjonowany.
Dwa, trzy najjaśniejsze punkty na gali.
No na pewno Cezary Oleksiejczuk, tak, bo dał super walkę, także jestem z niego dumny, pokazał, że drzemie w nim potencjał nie mniejszy niż w bracie. Bartek Szewczyk też naprawdę super walka, zaczęliśmy z wysokiego C, tak jak mówiłem, że to jest ekspansja młodych wilków, to te młode wilki naprawdę zaskoczyły, tak, bo Bartek Szewczyk walczył z purpurowym pasem brazylijskiego jiu-jitsu i poddał go, tak, także to coś niesamowitego. Walki Kawa Lewandowski za dużo nie widziałem, ale słyszałem, że też była niezła, także jestem zadowolony. Jak na wagę ciężką pojedynek Bajora z Oliveirą myślę, że też był bardzo ciekawy. Była to dynamiczna walka i Bajor naprawdę w pierwszej rundzie miał problemy, no ale pokazał, że jest zdeterminowany, że zależy mu na tym rewanżu z Oli Thompsonem i zrobił swoją robotę. Także dużo poddań, dużo skończeń. No cieszę się, że mamy fajnych fighterów. Mateusz zrobił, co do niego należy. Argentyńczyk wyszedł do niego agresywnie, wdał się w wymianę, no ale no, chyba nie zdał sobie sprawy, z jak potężnym zawodnikiem, jeśli chodzi o umiejętności, no, mierzy się tego wieczoru, no i poległ sromotnie. Szkoda mi jedynie Wojtka Janusza, bo był faworytem tego pojedynku. No niestety przegrał. Marcin Łazarz, pokazał, że pomimo wieku on jest dalej w grze, dalej jest groźny, także jak ktoś uważał, że to była słaba karta walk albo czytelna, to naprawdę byłby rozczarowany, bo myślę, że zarówno Łazarz, jak i Lewon niejednemu popsuło kupon u bukmachera.
Czyli Marcin Łazarz będzie walczył o pas.
No niestety tak wychodzi, albo stety. <laughs>
Kiedy ta walka wobec tego już?
Słuchajcie, Marcin Wójcik teraz powraca z racji tego, że jest mało czasu, żeby uczestnik tego pojedynku Łazarz versus Janusz przygotował się na 5 rund, a Marcin ma teraz takie obowiązki zawodowe, że niestety nie będzie w stanie walczyć późną wiosną. To Marcin teraz walczy w catchweightie 3 rundy, a na jesień obrona pasa Wójcik versus Łazarz.
Czy już macie gotowego rywala dla Marcina Wójcika?
Coś tam jest na oku, ale że tak powiem, ta gala nie była wcale taka łatwa do przeprowadzenia, także jeszcze de facto nie mam, ale coś tam mam na orbicie. Na pewno nie będzie to łatwy rywal. To, że jest to catchweight, to robimy catchweight po prostu, żeby nie psuć tego, żeby nie robić walki trzyrundowej nie o pasach, dlatego tutaj idziemy w kierunku catchweightu z uwagi na taką nietypową sytuację zawodową Marcina, ale już mogę zapewnić kibiców, że rywal będzie bardzo mocny.
Natomiast musimy przyznać fanom i ekspertom, że jeżeli chodzi o Ciambala i Barriosza, nie pomylili się. No to nie obronili się podczas gali.
No słuchajcie, no taki jest sport. No.
Jeśli chodzi o Cambala, no to rzeczywiście, no lepszy był Dusza, ale zobacz, jaki Cambal był twardy, tak? Rzeczywiście Dusza mu rozwalił nogę, krew się lała, on dalej chciał walczyć, wręcz był rozczarowany, że jest przerwanie, także twardy zawodnik. No Szymon jest na takim etapie, jakim jest. Ostatnio przegrał walkę z mocnym underdogiem, walkę z Żanu Cruzem w ogóle nie biorę poważnie pod uwagę. Chcieliśmy dać mu się odbudować, teraz na pewno przed nim poważniejsze wyzwania. No jeśli chodzi o Barriosa, no Rębecki to jest maszyna do zabijania, także tutaj mało kto wyjdzie z nim poza pierwszą rundę. Argentyńczyk ruszył agresywnie, rzucił wszystko, co miał na szale, no ale niestety Rębecki zrobił, co do niego należało i jak prawdziwy mistrz fenu, jak na mistrza przystało, dokonał zniszczenia.
Kuberski, no już wiemy, że był pomysł, aby Piotr Kuberski zmierzył się z Piotrem Walawskim. Finalnie no, ciężko zestawić teraz ten pojedynek, no bo jeden wygrał, drugi przegrał, więc pytanie brzmi, czy Rafał Lewon będzie kolejnym rywalem Piotra Kuberskiego, czy jak w studiu Fenu padło, może Krystian Bielski?
No słuchajcie, nie chcę tutaj na gorąco żadnych wypowiedzi składać, muszę to na spokojnie przemyśleć i zobaczymy. No na pewno z Kuberskiego będzie dużo radości, bo mocny chłopak, a myślę, że Lewon tutaj nie jeden, tak jak wcześniej wspomniałem, nie jeden kupon popsuł i zaskoczył wszystkich. Tak szkoda mi Ledy, bo to fajny chłopak, charakterny, naprawdę ogromny szacunek dla niego, że przetrwał tą pierwszą rundę, gdzie był w ogromnych opałach, no jednak Lewon był strasznie zdeterminowany i wygrał ten pojedynek.
Tym razem karta czysto sportowa, natomiast widzieliśmy przechadzającego się łazarskiego gladiatora Bonusa BGC. Czy to coś zwiastuje?
Łazarski gladiator jest wszędzie. Nie, uspokajam fanów, nie planujemy angażu Bonusa w Fenie. Aczkolwiek gości mamy tutaj różnych, tak, bo to nie był tylko był tutaj Bonus BGC, był też Amadeusz Ferrari Roślik, była tutaj Sex Masterka, Lili Masterka i wiele, wiele innych gości. To są tylko goście, także spokojnie. Jak widzicie, Fen sportem stoi, także tutaj nie będziemy przesadzać. No na pewno jakieś frikowe zestawienia zrobimy, no ale nie będziemy szaleć aż tak bardzo.
Ale Bonus stwierdził, że przyjechał tutaj negocjować z sobą kontrakt.
Słuchajcie, ja Bonusa bardzo lubię, naprawdę bardzo, bardzo pozytywny gość, ale mogę uspokoić wszystkich, nie będzie Bonus bił się na Fenie.
W takim razie, czy cokolwiek już wiesz o jakichkolwiek wynikach pay-per-view?
Słuchajcie, to jak na kartę sportową wyniki nie są złe, jestem zadowolony, sport się obronił, także idziemy w dobrym kierunku.
Była tutaj również Iza Badurek, która chce zawalczyć na kolejnej gali. Czy ona może się spodziewać angażu?
Tak, jak najbardziej. Chcemy, żeby Iza się biła na kolejnej gali i wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że tak właśnie będzie.
Jak wygląda sytuacja z Anitą Bekus? No bo kontrakt miał się kończyć w marcu, czy jest szansa na jego przedłużenie?
Tak, Anita ma kontrakt do końca marca. Rozmawialiśmy bardzo z Marcinem Wrzoskiem, także żeśmy troszeczkę załagodzili ten spór. Jest plan taki, żeby był rewanż z Izą Badurek, no a jakoś nie możemy się dogadać z wagą, bo tak naprawdę Anita ma z nami kontrakt na 52 kg. Biła się w 5,7 po prostu, bo nie mieliśmy pomysłów na jej karierę w 5,2, mieliśmy większość zawodniczek w 5,7. Postawiła warunek, że wyjdzie teraz w marcu z Izą Badurek, ale w kategorii 55 kg. No Iza nie jest w stanie w tak krótkim czasie zbić tej wagi. No także zobaczymy, może znajdziemy jakąś inną rywalkę Anicie i po prostu da tą pożegnalną walkę na ostatnim kontrakcie, albo może w ogóle rozejdziemy się w zgodzie. Tak nie chcemy z nikim trzeć kotów, także ma kontrakt do końca marca, albo teraz walczy i tyle w temacie. Jest okej, ona powiedziała, nie ma problemu, Anita chce u nas się bić, tak? Tylko po prostu jeśli chodzi o Izę, też chciała dać rewanż, ale w 5-5, a z kolei Iza odmówiła. Także troszeczkę skomplikowana sytuacja, bo ten rewanż myślę, żeby się fajnie sprzedał.
Czy Kasper Formela i Jonas Magard już mają rywali?
Tak, Kacper ma, dla Jonasa jest parę opcji, ale jest to wszystko już bliskie ku końcowi.
Gdzie szukacie, jakie rejony, czy to Polska, czy zagranica, jeżeli chodzi o Magarda, no bo nie jest <laughs> zagadką, że trzeba ściągnąć mu naprawdę, musi wszystko zrobić, co w waszej mocy, żeby znaleźć mu rywala na jego poziomie.
Nie ciężko jest z Magardem, ale rywal z Polski nie wchodzi w grę, bo najlepszy zawodnik dostępny aktualnie z polskich fighterów to Sebastian Romanowski, który niestety z nim przegrał, także szukamy rywala z zagranicy, ale to będzie trudne wyzwanie dla Magarda, tyle mogę powiedzieć.
Czy walka Wojciech Janusz Adam Kowalski to jest jakaś opcja, czy to nie wchodzi w grę?
Tak, ja wcześniej mówiłem, że wygrany walczy z Wójcikiem, a przegrany walczy z Adamem Kowalskim.
Szymon Bajor zdradził, że jutro śniadanie i rozmowy, negocjacje.
Nie, to nie ma już negocjacji, bo był deal dogadany i także Szymon bije się z Oli Thompsonem, tak? Szymon teraz idzie na operację za 4-5 dni i w drugiej połowie roku będzie rewanż z Thompsonem, bo on do tego dąży, także raczej to chyba nie ma o czym negocjować, bo ja Szymonowi już to obiecałem, a ja zawsze dotrzymuję słowa.
Ile walk na kolejne gali?
No nie wiem, za szybko, żeby o tym mówić. No, plan maksimum to jest 9 walk, no plan minimum 8, także tak to pewnie będzie.
Pay per view.
Tak, no w czasach pandemii, tak jak wspominałem, nie jesteśmy w stanie w inny sposób budżetować gali, jak tylko w systemie pay-per-view.
Cena może ulec zmianie, czy nie?
Nie wiem, za wcześnie, żeby to wszystko, żeby składać jakieś deklaracje, zobaczymy, przeanalizujemy, spływają cały czas wyniki, także nie chcę tutaj nic deklarować na gorąco.
I na koniec zapytam ten temat, który tym razem nie zostanie podjęty po tej gali, podejrzewam, czyli sędziowie spisali się na medal, czy ma prezes jakieś zastrzeżenia?
Nie, no chyba nikt do sędziów nie może mieć pretensji, ale też sędziowie zawdzięczają to w głównej mierze zawodnikom, bo rzadko <laughs> dopuszczali do decyzji.
Rozumiem, że w main evencie nie ma żadnej, absolutnie nic, no bo wiem, że Mariusz wstał, coś miał pretensje, tylko on chyba mając pretensje nie był świadomy, że ma pretensje, <laughs> bo jeszcze był podłączony.
Nie ma co słuchać zawodników na gorąco, na podłączeniu. No, dostał konkretny strzał w punkt, no i to czystą bułę tak zwaną, jak to mawia Marcin Łazarz to. Także
No dziękujemy i widzimy się przed fen 33.
dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie, dziękuję wszystkim kibicom, co nam zaufali, wsparli nas, wykupując subskrypcję pay-per-view. Dobranoc.
Dziękujemy.
Dzięki. Dziękuję bardzo.